Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na krótkie czytanie, czytanie na prośbę jednej z Was. Zobaczę, czy osoba, o której myślicie, mm, przyzna się do swoich uczuć w najbliższym czasie, czy ta osoba powie, co jemu, czy też jej leży na sercu. Zatem wybierzcie kartę, która Was przyciąga intuicyjnie, bez zastanawiania się i zaczynamy. Zapraszam. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer jeden. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne. Bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli, no tak, jeżeli interesuje Was czytanie bardziej indywidualne, oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. Zobaczymy, jak się sprawy mają, jeżeli chodzi tutaj o tą Waszą znajomość, czy też Waszą relację. I tutaj nie chodzi tylko o to, czy ta osoba wyzna Wam miłość przykładowo, ale też być może zastanawiacie się, czy ta osoba stanie w swojej prawdzie i powie, co tak naprawdę myśli, co tak naprawdę właśnie czuje. Także no zobaczymy. No widać, że nie jesteście tej osobie obojętni, tak? Że tutaj jest, jest to ktoś mocno zaangażowany emocjonalnie w, w to, co się dzieje między Wami, nawet jeżeli w tej chwili trochę w wycofaniu, trochę tak jakby, bo tutaj mogą być różne sytuacje. Być może w tej chwili ten kontakt jest trochę taki przerywany, być może wręcz ta osoba właśnie szykuje się, zastanawia, co zrobić dalej i gdzieś tam opracowuje ten plan w głowie, żeby odnowić tą znajomość. Niemniej jednak, niezależnie od tego, czy ten kontakt jest, czy też go nie ma, widać właśnie to zaangażowanie emocjonalne, tak? Widać, że ta osoba jest i w najbliższym czasie, tak jakby to do tego zmierza, tak? Że tutaj widać tą gotowość. Gotowość, żeby, żeby porozmawiać, czy żeby się spotkać. Um, I mam wrażenie właśnie przyznać do tego, co tak naprawdę leży jej czy jemu na sercu.
Tak jakby ktoś się szykował. Ale w tej chwili, jeszcze raz powtórzę, może być pomiędzy Wami cisza. Niewykluczone, bo tutaj też yy, część z Was oczywiście może się mierzyć z trudnymi sytuacjami, że yy, są w to wszystko wmieszane jakieś osoby trzecie, ale tak jakby ta osoba, mam wrażenie, że teraz mocno skupia się na tym, by właśnie do tego stanu gotowości się doprowadzić, żeby stanąć przed Wami z taką czystą kartą. Więc na razie możecie być um, w, trochę w takim marazmie, zastoju emocjonalnym, ze względu na to, że pewne rzeczy nie idą tak, jakbyście sobie tego życzyły czy życzyli. Oj, słuchajcie, trochę taka dynamika, wiecie co? Pojawiam się i znikam. To może być Wam znane. Czyli, yy, ale nawet jeżeli jesteście w relacji, tak? Takiej trudnej, skomplikowanej, no bo jak zakładam, że jeżeli wszystko gra, no to nie szukalibyście tutaj żadnych podpowiedzi w tarocie. W każdym razie mm, to może być tak, że wiecie, raz jest ciepło, miło, przyjemnie, jest ta bliskość, a później wycofanie, a nawet zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. I taka kalkulacja, i analizowanie, i chłód, tak? Poczucie, że no nagle nie wiem, na czym stoję, dokąd zmierza ta, ta, ta relacja, czy też ta znajomość. No, część z Was może mieć do czynienia z takimi osobami, które mocno w tej chwili skupiają się na zupełnie innych aspektach swojego życia, tak? Niekoniecznie właśnie na tym, żeby pielęgnować to uczucie, czy tą relację, żeby tą relację w jakiś sposób pogłębiać, tylko na kwestiach bardziej zawodowych.
Czyli mocno tutaj uwikłań, widać to uwikłanie w pracę, w jakieś być może hobby, mm, tak jakby niektórzy wręcz, żeby e, żonglują w tym swoim życiu, e, starają się wypracować, że tak powiem, być może chodzi o status, być może chodzi po prostu o to, że wiele rzeczy, łapią się za wiele rzeczy i ciężko im to wszystko pogodzić, ciężko im tak się zorganizować, żeby, żebyście i wy były, czy też byli zadowoleni. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy ta osoba wyzna Wam w końcu to uczucie, stanie w swojej prawdzie, tak, myślę, że tutaj jak najbardziej istnieje takie prawdopodobieństwo i w tym kierunku to zmierza, że ta osoba zmierza do tego punktu właśnie gotowości. Ale kiedy to będzie, no niektórzy, będzie, niektórzy z Was będą musieli jeszcze trochę na to poczekać. Pewne sprawy tutaj mogły stanąć w miejscu. Ja bym powiedziała, że to się wydarzy wtedy, kiedy Wam już aż tak nie będzie na tym zależało, na tym, żeby to usłyszeć. To nie chodzi o to, że będzie Wam wszystko jedno, ale Wy będziecie czuły, czuli się tak dobrze same, sami ze sobą, że to nie będzie dla Was kwestią priorytetową. I kiedy Wy zaczniecie rozkwitać w pełni swojej kobiecości czy w pełni swojej męskości, to tutaj dopiero e, zaczniecie dostrzegać na poważnie zmiany w dynamice tej relacji. Nagle ktoś się ocknie. Nagle ktoś będzie potrafił dokonać wyboru. Nagle zobaczycie, że jednak ta osoba potrafi być zdecydowana. Więc tutaj bardziej skupiłabym się na pracy nad sobą, tak? Mm, niż yy, na tym, co ta osoba robi, co myśli, co czuje i w ogóle co to dalej będzie. Mm, bo to ta praca właśnie nad sobą przyniesie Wam najbardziej obfite owoce. I nawiasem mówiąc, nie tylko w kwestiach tu związanych z Waszym życiem uczuciowym. Więc nawet jeżeli będzie tu jakiś zastój, przerwa i tak dalej, to widać ten powrót, że ten ktoś będzie chciał tego powrotu i zrobi wtedy wszystko, co w jego czy w jej mocy. Mm. No tutaj bardziej widać tą energię męską jednak, tak? Która powraca, ale no.
Także taki przekaz dla Was. Um, dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. No mówię, możecie czasami nawet mieć wrażenie, że ta osoba skupia się tylko i wyłącznie na sobie, myśli o sobie, że jest egoistyczna. Gdzie w tym wszystkim jestem ja? Być może tak nieraz yy, takie pytanie sobie zadajecie. Ale no mówię, tu chodzi, tu chodzi o Was, tu chodzi o to, żebyście mm, odnalazły, odnaleźli to szczęście, spełnienie w życiu, niezależnie od okoliczności. Tak. Także czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer dwa. Pamiętajcie, czytanie jest ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. No i być może zastanawiacie się, czy ta osoba wyzna Wam swoje uczucia, ale niekoniecznie chodzi tutaj, musi chodzić tylko o wyznanie, że tak powiem, tej miłości w cudzysłowie, bo być może po prostu mm, pragniecie szczerej rozmowy, takiej od serca, tak? Pragniecie, żeby właśnie ta osoba stanęła mm, i powiedziała Wam, co naprawdę myśli, tak? Co czuje. Zobaczymy, jak ta sytuacja w tej chwili wygląda, bo mam wrażenie, że jest jakiś zastój, być może nawet i separacja pomiędzy Wami, albo potrzebujecie trochę od siebie odpocząć. Ja wiem, że to nie brzmi najlepiej, ale to bardziej chodzi o to, żeby, żebyście mogli spotkać się w połowie drogi, to najpierw każdy z Was musi spotkać się ze sobą. No. W tej chwili um, albo oboje, albo przynajmniej jedna ze stron, tak jakby tutaj pokazana jest sytuacja, ja nie wiem, czego chcę. Mam dużo opcji, dużo różnych możliwości i to mnie przytłacza. Nie potrafię dokonać wyboru, nie potrafię podjąć decyzji. Więc mm, może być trudna sytuacja taka osobista, tak? Że ktoś jeszcze jest w jakiejś relacji, albo ktoś tej przeszłości nie zostawił za sobą. Mm, I w tej chwili no trochę wygląda jakby, mówię, nie było tego kontaktu między wami.
Być może, może, być może nawet w niektórych przypadkach doszło do jakiegoś zakończenia, tak? Ktoś trzasnął drzwiami, doszło do kłótni, takiej um, jakiejś niefajnej, niefajnej sytuacji i teraz, no właśnie, na czym my stoimy? Nie wiadomo, tak? Bo każdy siedzi cicho. Więc jeżeli macie, e, odnajdujecie się tutaj w tym, co, o czym mówię, to prawdopodobnie jest to czytanie właśnie dla Was. Więc zobaczmy, czy ta osoba się odważy. Czy ta osoba się odważy, czy stanie w swojej prawdzie i powie o swoich uczuciach, o tym, co tak naprawdę myśli. Mam wrażenie, że na chwilę obecną trochę szuka takiej samotni, chowa się do jaskini. No i znowu siódemka. Albo ta osoba, tak jak powiedziałam, nie wie, jakie, jaką decyzję podjąć i, um, i co robić dalej, tak? Um, albo nie wie, bo być może to wy musicie podjąć decyzję. Też tak może być. No jeden scenariusz jest taki, że właśnie mm, jesteście w trudnej sytuacji. Eee, wysyłacie być może sprzeczne sygnały. Z jednej strony jest tutaj uczucie, tak? Mm, są te motyle w brzuchu, zauroczenie, fascynacja, bardzo silne przyciąganie. Niewykluczone, że boje marzycie na swój temat. I tutaj różnego rodzaju fantazje są pokazane. A z drugiej strony możecie tkwić cały czas w swojej strefie komfortu i trochę tak w drzwiach. Wy albo oni. Jedną nogą w czymś, co daje poczucie stabilizacji, a drugą gdzieś tam no już w czymś nowym, powiedzmy. Być może nie w sensie fizycznym, ale emocjonalnie, mentalnie. Tego właśnie pragniecie. Rozpoczęcia takiego nowego etapu w, w swoim życiu. Ja bym powiedziała, że tak, tu jest chęć do tego, żeby stanąć w swojej prawdzie, porozmawiać, wyznać sobie to uczucie, tak? Ale tak jakby, no mówię, albo doszło do kłótni i w związku z tym ta osoba ma konflikt, tak? Tym, tą sytuacją spowodowany, mm, albo trochę czeka na wasz ruch, na waszą decyzję, na wasze postanowienia. No i tak czeka, obserwuje, aż to wy pierwsze, czy też pierwsi wyjdziecie z inicjatywą, bo nie wie, na czym stoi. A nawet jeżeli ta osoba również jest w skomplikowanej sytuacji, trudnej sytuacji i wy jesteście, tak, to, mm, no to bym powiedziała, że, że tutaj właśnie czeka, okej, no ja podejmę decyzję, ale najpierw to ty ją podejmij, tak? Ja skończę tą relację, ale najpierw ty skończ swoją, czyli no i wiecie, wy czekacie, oni czekają i tak można czekać, czekać w nieskończoność. Więc na chwilę obecną nie liczyłabym na to, tak, w najbliższym czasie, w najbliższych tygodniach, um, powiedzmy tak, do miesiąca czasu i ja bym nie liczyła na to, że ktoś tu wyjdzie ze swojej strefy komfortu i wiecie, kawa na ławę, mówimy jak jest. Czy wyznajemy uczucia? No nie. Tu może być ten zastój. Ale w dalszej perspektywie jest szansa, że to się zmieni. Mocno nam się jesień zaznaczyła. No oczywiście to nie musi być, bo to jest czytanie ogólne. To już będzie tak jakby kwestia czasu będzie kwestią indywidualną. Ale macie szansę dojść do jakiegoś porozumienia, do zgody. Tak jakby to, to nie jest stracona sytuacja. Wy jeszcze mogłybyście, moglibyście spotkać się w połowie tej drogi i dojść do jakiegoś konsensusu. Ale mówię, być może potrzeba jest podjęcia decyzji, tak? Na przykład u Was, no to to już wiadomo. Hmm. Pewnych rzeczy się nie przeskoczy. Ale jest tutaj uczucie. Jest tutaj uczucie. No pogmatwana, pogmatwana sytuacja. Także tak to wygląda.
No, chyba tyle. Być może Wy też potrzebujecie tego czasu właśnie, żeby mm, czasu, żeby na spokojnie zastanowić się, co dalej ze swoim życiem. Tak. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się. Pa, pa. I witam serdecznie wszystkie osoby, które wybrały grupę numer trzy. Pamiętajcie, energie są ogólne, także bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I zobaczymy. Bo tutaj nie chodzi tylko o to, czy ta osoba wyzna Wam miłość, tak? Bo być może po prostu zastanawiacie się, czy ktoś zdobędzie się na szczerość, czy powie o swoich uczuciach, ale też i o swoich myślach, tak? Czy stanie w tej swojej prawdzie. No tu już na początku widzę, że sytuacja może być skomplikowana. A dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli Wy macie kontakt, być może to jest jakaś taka nowa nawet znajomość, świeża sprawa, jest ogromne przyciąganie, pasja, mm, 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 ciężko się powstrzymać. I Wy to czujecie, myślę, że oboje to czujecie, ale tutaj karta, karty sugerują, że jakieś niedokończone sprawy z przeszłości no, tu powodują, że ciężko ruszyć naprzód. I może to być problem, jeżeli zastanawiacie się nad pogłębieniem tej znajomości. Oczywiście te niedokończone sprawy mogą być nie tylko po stronie tej osoby, tak? Były związek właśnie, e, jakiś zawód miłosny, czy inne trudności, z którymi ktoś się mierzył i dalej mierzy, ale również to może być po waszej stronie, w cudzysłowie problem, tak? Czyli strach i lęk przed tym, żeby się otworzyć, przed tym, żeby zaufać. No. Ale tutaj pojawiło się, pojawia się energia takiego zauroczenia, fascynacji, tylko może się Wam włączać zdrowy rozsądek i niepewność. No jest fajnie, ale, no właśnie, ale. A co jeżeli wyjdzie jak zwykle? A co jeżeli to się zakończy? A co jeżeli znowu zostanę oszukana, oszukany? Więc tutaj możecie patrzeć na to wszystko przez pryzmat swojej przeszłości. Albo ta osoba właśnie tak robi.
Widać, że ktoś mocno kontroluje siebie, swoje uczucia, emocje, instynkty. No i właśnie, jest jedna wielka niewiadoma. To może być osoba, która niewiele mówi na swój temat, znaczy na swój temat może mówić, ale niewiele mówi na przykład na temat um, swojej przeszłości. Albo wydaje Wam się, znaczy albo mówi, ale nie wiecie wszystkiego, czyli pewne rzeczy tutaj ktoś zostawia dla siebie. Czy dobrze, czy nie, to, to nie mnie oceniać. Przeszłość to przeszłość, tak? W sumie nie trzeba o tym rozmawiać. No ale właśnie, trochę tak wygląda ta sytuacja, jakby ta, coś z przeszłości nie pozwalało w pełni otworzyć się na to, co się dzieje między wami, na to, co jest tu i teraz. To jest jakąś taką kulą u nogi. I ktoś ze względu, z powodu właśnie tych niedokończonych spraw, historii, jakiejś relacji, no to wszystko może spowodować, że ta osoba zrobi tył zwrot. Więc yy, wygląda na to, że bardziej będziecie musiały, musieli się domyślać, bo tutaj bardzo dużo pozostaje właśnie w sferze tych domysłów. Wy czujecie, na pewno Wam intuicja podpowiada, że jest coś na rzeczy, że się temu człowiekowi podobacie, tak? Bo jest tu pasja, bo jest tu przy, przyciąganie, być może jest między Wami romans, ale właśnie cały czas czekacie na to, czy wyniknie z tego coś poważniejszego, czy ta osoba się otworzy, czy będzie chciała czegoś więcej, czy za tą energią, za tą fizycznością pójdą emocje. I tutaj jest właśnie jeden wielki znak zapytania. I no właśnie, trójeczki. To jest czytanie ogólne, więc pamiętajcie, bierzcie poprawkę. Mm. Ale może być tak, że albo to wy, albo oni, po prostu na razie tutaj potrzeba czasu. Ech. Potrzeba czasu. Im bardziej będziecie się angażować emocjonalnie, tym gorzej dla was, po prostu. Bo istnieje ryzyko, że mm, możecie później cierpieć.
W tej chwili nie wiem, co by musiało się wydarzyć, żeby ta osoba się otworzyła. Prędzej zrobi dwa kroki w tył. A nawet może dojść do takiej sytuacji, że jeżeli wy zaczniecie bardziej się uzewnętrzniać, to ta osoba się wystraszy, bo nie będzie w stanie mm, udźwignąć tych wszystkich emocji. Więc e, pamiętajcie, no to nie jest energia na nie wiadomo na jak długo, na kilka następnych powiedzmy tygodni, ale mm, tutaj zdecydowanie karty pokazują, że ktoś ma opory, ktoś nie ma gotowości i jeszcze przez długi czas tej gotowości nie będzie mieć, że ta osoba będzie walczyła ze swoimi uczuciami. Mówię, prędzej odwróci się napięcie, niż e, tak naprawdę się zaangażuje. Romans może i owszem, ale jeżeli liczycie na coś więcej, to chyba nie, no na pewno nie teraz i nie z tą osobą. Także kierujcie się zdrowym rozsądkiem w tym przypadku. I nie dajcie się zwieść, bo niektórzy z Was mogą mieć do czynienia z kimś, kto niestety się Wami bawi. No i tu nie chodzi mi o to, żeby kogoś straszyć. No ale karty przestrzegają Was przed tą osobą, ale nie tylko. Słuchajcie swojej intuicji, tak? No bo to jest czytanie ogólne. Bo tutaj też jest taka przestroga, żeby właśnie nie popłynąć. Nie... Mm, jakby to powiedzieć... Aj, zgubiłam to słowo. <laughs> Żeby nie zatracić się w tym wszystkim. Na spokojnie. Lepiej też się trochę hamować i obserwować sytuację. No, także taki przekaz, dosyć specyficzny dla Was, trójeczki. Także pamiętajcie, jeszcze raz powtórzę, że to jest czytanie ogólne. No i co? Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.